Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale trzynasta Runda. Dziś znów waga ciężka z lat dziewięćdziesiątych, choć tym razem z samej końcówki tych lat. Walka Hasima Rahmana z Olegiem Maskajewem długo miała wyrównany przebieg. Zakończyła się jednak spektakularnym nokautem, po którym wybuchło nie lada zamieszanie. Hasim Rahman od początku zawodowej kariery szedł przebojem przez amerykańskie ringi. Wygrywał walkę za walką, zbierając po drodze mniej znaczące pasy. Jego zwycięski marsz zatrzymał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku mocno bijący David Tua. W eliminatorze Federacji I B F w wadze ciężkiej Rahman dominował i po dziewięciu rundach wyraźnie prowadził na kartach sędziowskich, ale w dziesiątej odsłonie Tua zasypał go gradem ciosów bez odpowiedzi, co poskutkowało przerwaniem walki przez sędziego. Tym samym popularny The Rock musiał na pewien czas odłożyć marzenia o mistrzowskiej szansie. Po bolesnej porażce z Tuą Hasim Rahman odbudował się dwoma zwycięstwami przed czasem, a w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku miał zmierzyć się z Olegiem Maskajewem. Urodzony na terenie Kazachstanu Rosjanin praktycznie od początku kariery boksował w Stanach Zjednoczonych i szybko został rzucony na głęboką wodę. Już w siódmym zawodowym pojedynku zestawiono go z niedawnym mistrzem świata wagi ciężkiej Oliverem McCallem i to skończyło się dla Maskajewa boleśnie. Został zastopowany już w pierwszej rundzie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Rosjanin poniósł swoją drugą porażkę, a jego pogromcą okazał się wspominany już dziś David Tua. Walka Hasim Rahman-Oleg Maskajew nie była może dla obu zawodników starciem o być albo nie być, ale porażka dla każdego z nich mogła oznaczać wypadnięcie z obiegu na dłuższy czas. Pojedynek odbył się na gali w Convention Hall w Atlantic City, na której w jednej z poprzednich walk wyłoniony został późniejszy nokaut roku. Stało się to w starciu kategorii ciężkiej pomiędzy Derrickiem Jeffersonem a Maurice'em Harrisem. Ja tą akcją inaugurowałem cykl Nokaut na dziś.
Can Jefferson come back? Can he stay on his feet?
Oh, that's it.
Oh, oh, what a left hook shot.
That's it.
Oh, no, no count necessary.
That is it.
No but
Derek Jefferson, I love you.
Oh, my gosh.
time Maurice's left hook. Watch Maurice's left hook come back because he knew Maurice was straight up throwing the left hook, and there it was.
Yep.
And he was hurt, Jefferson.
Yeah, he was hurt.
He was hurt.
But he,
Good night, Maurice. Jefferson is a power puncher. And that left hook is a weapon.
a big weapon. Rahman also has a lot of natural talent.
Rozgrzani tym nokautem kibice liczyli, że wielu emocji dostarczy im walka wieczoru.
Both
Ta rozpoczęła się dość spokojnie, obaj zawodnicy chcieli wzajemnie się wybadać.
behind the jab.
Przewagę osiągał jednak Hasim Rahman, który skutecznie pracował lewym prostym i nie pozwalał Maskajewowi rozwinąć skrzydeł.
Maskaev tries the left hook to the body. Rock countering with the left hook upstairs.
Rahman trying to pound with the right hand. Misses over the top. Now whacks Maskaev with a left hook. Maskaev missing wildly with his own left.
Big enough to produce knockout punches. And they both have to have good chins to have gone eleven rounds and nine rounds with David Tua. Although I think Rahman has the edge in hand speed and agility.
Yeah, Rahman should be able to get there first, it appears. Exchange.
Good right hand by Rahman.
Rahman beginning to work his jab more frequently.
Równo z gongiem kończącym drugą rundę Hasim Rahman przypieczętował swoją przewagę potężnym ciosem z prawej ręki.
Hard right hand by Rahman to punctuate round number one.
W trzeciej rundzie Oleg Maskajew postanowił zaatakować. Proponowane przez niego akcje nie były może zbyt finezyjne, bo wydawało się, że Rosjanin poluje głównie na czysty cios obszernym prawym. Wielkiej krzywdy Rahmanowi w ten sposób nie zrobił, ale wreszcie był bardziej aktywny.
Maskaev.
Maskaev, Maskaev thinks he has Rahman hurt a little bit from a right hand he landed, and he's coming in to try to press.
But it made for an exciting moment.
Rahman lands his right hand. Maskaev wants to trade rights with Rahman. Left hook lands for Maskaev and would like to have taken him away to a traditional training camp in the Poconos. They trade right hands, and Rahman backs Maskaev up.
Czwarta runda była dość wyrównana i na kartach sędziowskich mogła pójść w obie strony. Wydaje się, że Hasim Rahman za mało korzystał z przewagi szybkości i zasięgu ramion i zbyt często wchodził z Maskajewem w niepotrzebne wymiany.
Come back in the third round, I thought he outfought The Rock. So I got it real close, two one, Rahman.
I have it two five, two one for Maskaev.
These type of fights on television always. You want to see a good fight, but Rahman can win this fight with a jab alone.
But he would be more exciting, and certainly he has been. And he takes a right hand flush from Maskaev to begin to land some of the kinds of shots that his.
Piąta runda upłynęła natomiast pod znakiem przewagi Olega Maskajewa.
More leverage like
Szczególnie wyprowadzony pod koniec tej odsłony cios z prawej ręki musiał zrobić wrażenie na Rahmanie.
because he can get good leverage like that.
Mm-hmm. Right hand lands from Maskaev. Rahman now landing his left hook.
Good right hand down the middle by Maskaev.
Maskaev starting to show stamina. He's holding to a higher level of energy more consistently than Rahman,
Somebody's mouthpiece is laying on the canvas.
I think it's Maskaev. Yeah, it's Maskaev.
who has more than doubled Rahman and landed punches in this round and lands a big right hand there.
I'm not. You're good. Deep breath. Come on, relax. I need you to breathe. I need you to get it up there for three, Rock, and hold it.
Right hand by Maskaev lands flush.
Round five was huge for Maskaev. He landed
Hasim Rahman wydawał się tracić kontrolę nad pojedynkiem. Od początku szóstej rundy wziął się jednak do roboty. Zdecydowanie zaatakował, a z lewego ucha Maskajewa zaczęła płynąć krew.
giving the round to the Rock. ten round fight. Hasim Rahman bearing down on Oleg Maskaev. Both fighters have had their moments. Blood flowing from the left ear now of Maskaev.
We don't see that very often.
Oh, solid right hand from Maskaev.
Could be a busted eardrum, but I don't.
Maskajew miał w tej odsłonie swoje momenty, ale w końcówce rundy znów zaimponował Hasim Rahman. Amerykanin poszedł na przeciwnika z frontalnym atakiem i The Big O był bliski wylądowania na deskach.
Now Rahman backing Maskaev up with a flurry of punches.
Oh, Maskaev is hurt.
Maskaev in trouble. Rahman trying to land one big right. Rahman going to the body. Well done.
And while that was having that exchange,
Oleg. Oleg.
Siódma runda potwierdziła, że Hasim Rahman z powrotem jest w grze i zyskuje przewagę. The Rock kontrolował tą odsłonę od początku do końca.
I think Rahman is starting to feel that he's in control of the fight right now.
And you heard Bobby Jackson trying to convince Maskaev.
So he had to be thinking, if Rahman's tired, what am I? <laughs>
Rahman landing two left hooks and a right hand. Maskaev backing up into the ropes and seeming to wobble again. Now Maskaev loads up a big right hand and misses just under Rahman's chin.
Oh, good hook.
You can take him, but you hurt him and you back off him. You gotta stay right on it. Come on.
Wydawało się, że Hasim Rahman kroczy ścieżką prowadzącą do zwycięstwa. Na około dwie minuty przed końcem ósmej rundy Amerykanin przyjął jednak mocny cios z prawej ręki, po którym znalazł się w bardzo poważnych tarapatach.
High rate for the last couple of rounds to both the body and the head.
Oh.
Right hand by And now Rahman wobbles. Rahman almost lost his legs there for a second. Regained them. Maskaev lands again. Rahman with a hook. They trade and trade. And Rahman holds on.
Ten kryzys został zażegnany tylko na chwilę.
That's exactly what Oleg Maskaev wants. And Rahman's legs are still wobbling.
More than half the round still to go.
I ten kryzys też został zażegnany tylko na chwilę.
Move by Rahman there, but he still doesn't have his legs.
One of the questions in some fights about Rahman has been his stamina.
Oh! Right hand puts Rahman on the floor right next to me. Right next to me. Right next to me. On the floor.
And he doesn't look like he's gonna get up.
No, he isn't. He's not gonna get up anytime soon.
He may,
Let's just be sure we can make room for medical personnel. And Doctor Polito is right here.
he may have landed on his head.
He did. He did, Larry. I tried my best to prevent it, but was unable to stop him from landing on his head. Let's get this out of the way. Doctor Dominic Coletto right here with Rahman.
There is a battle royal going on out here in the crowd.
The doctor is asking The Rock if he knows where he is, and he does. He's answering the questions correctly. He knows the round. He knows the opponent. But he went through the ropes, across the table, onto the floor.
I tell you what, he was not gonna get back through those ropes either because he was out from that one punch.
Yes, I believe so. That was a shot.
We don't know if any ruling has been made, but they're lifting Maskaev up.
Well, the overwhelming concern was about Rahman's safety and his condition after he came flying through the ropes, across the scorer's table, right past my monitor and onto the floor, inches away from me. Survived the
W ósmej rundzie Hasim Rahman przez blisko minutę walczył o przetrwanie, ale w końcu po ciosie z prawej ręki został ciężko znokautowany. Rahman wyleciał poza liny ringu w strefę zajmowaną przez komentatorów i sędziów, przy okazji zahaczając o zliczający statystyki ciosów komputer. W sytuacjach, gdy zawodnik wypadnie poza ring, jest liczony nie do dziesięciu jak przy zwykłym knockdownie, ale do dwudziestu. Tym razem liczenie było jednak zbędne. Priorytetem stało się szybkie skontrolowanie, czy Rahman nie doznał żadnych poważnych obrażeń. Na szczęście Amerykanin odpowiadał sensownie na pytania i wrócił do ringu na ogłoszenie werdyktu. Przez dłuższą chwilę trwały natomiast zamieszki, które rozpętały się na trybunach.
Auditorium, the police are there in force.
And seemed to be making some order out of that chaotic moment and a half.
To go give him an opportunity to knock him out, which is what I was saying about the Holyfield-Lewis fight. If Lewis can outbox Holyfield and stay away and win, although we want to see fireworks, we'd rather see him fight the smart fight and be a winner.
The professional thing is to win the fight.
The smartest way.
Jim, it's a clean and simple knockout. I mean, I, I think there's no question.
All right.
Rahman got hit with a clean right hand. He went through the ropes. He's got twenty seconds to get back. If he doesn't, it's a knockout.
The winner by a knockout, Oleg Maskaev. Maskaev.
W momencie przerwania walki Hasim Rahman prowadził na kartach punktowych wszystkich trzech sędziów. U dwóch sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt pięć, a u trzeciego siedemdziesiąt sześćdziesiąt trzy. Punktacja ostatniego arbitra była oczywiście grubą przesadą, bo Rahman na pewno nie wygrał każdej rundy, ale tak czy inaczej wydawał się dążyć do zwycięstwa. Ostatecznie zadecydowała jednak siła Olega Maskajewa. Maskajew po znokautowaniu Rahmana odniósł dwa kolejne zwycięstwa, ale po nich dwa razy z rzędu przegrał przed czasem z mało znanymi zawodnikami, Kirkiem Johnsonem i Lancem Whitakerem. Gdy w dwa tysiące drugim roku uległ też Coreyowi Sandersowi, temu z którym tak świetną wojnę stoczył Andrzej Gołota, wydawało się, że to koniec jego marzeń o znalezieniu się na szczycie. Później odniósł jednak dziesięć kolejnych zwycięstw, co pozwoliło mu w sierpniu dwa tysiące szóstego roku powalczyć o Mistrzostwo Świata z, uwaga, Hasimem Rahmanem. Gdy Rahman przegrywał pierwszą walkę z Maskajewem, nikt nie spodziewał się zapewne, że ten sam zawodnik siedemnaście miesięcy później będzie mistrzem świata trzech federacji w wadze ciężkiej. Tak się jednak stało, gdy na ringu w Republice Południowej Afryki The Rock znokautował Lennoxa Lewisa, sprawiając jedną z największych sensacji w historii boksu. Lewis całkowicie zlekceważył tamtą potyczkę, co boleśnie się na nim zemściło. Szybko doszło jednak do rewanżu, w którym Lennox nie pozostawił już Rahmanowi żadnych złudzeń. Tamte dwie pamiętne potyczki wspominałem na kanale trzynasta runda w filmie Zemsta Lennoxa Lewisa. Po klęsce w rewanżu z Lewisem Hasim Rahman przegrał jeszcze z Evanderem Holyfieldem i Johnem Ruizem oraz zremisował z Davidem Tuą. Wydawało się wówczas, że mistrzem świata ponownie już nie zostanie. Pod koniec dwa tysiące piątego roku decyzję o odejściu na emeryturę podjął jednak mistrz świata W B C Vitali Klitschko. Rahman natomiast posiadał wówczas po pokonaniu Monte Barretta pas W B C Interim, który wobec decyzji Kliczki został zamieniony na pełnoprawny tytuł mistrza świata. Amerykanin obronił go raz po remisie z Jamesem Toneyem. W drugiej obronie musiał natomiast ponownie zmierzyć się z Olegiem Maskajewem.
Jak wyglądała ta druga walka Rahman-Maskajew? To znów był wyrównany pojedynek, a jego losy ważyły się do samego końca. Po jedenastu rundach The Rock minimalnie przegrywał na kartach sędziowskich, ale wciąż mógł jeszcze doprowadzić przynajmniej do remisu i obronić swój tytuł. W ostatniej rundzie niepewny wyniku Maskajew zaatakował jednak i najpierw posłał Rahmana na deski, a następnie obijał przy linach, zmuszając sędziego do przerwania walki. Tym samym Rosjanin został nowym mistrzem świata W B C w wadze ciężkiej. Oleg Maskajew skutecznie swojego tytułu bronił tylko raz, po czym stracił go na rzecz Samuela Petera. Na tym jego poważna przygoda z boksem właściwie się zakończyła i ostatecznie zawiesił on rękawice na kołku w dwa tysiące trzynastym roku. Rok później z zawodowym uprawianiem sportu pożegnał się Hasim Rahman, który po drodze mierzył się jeszcze z Władimirem Kliczką i Aleksandrem Powietkinem, z oboma przegrywając przed czasem. Ja dziękuję już za obejrzenie dzisiejszego odcinka i na koniec tradycyjnie zostawiam Was z najważniejszą akcją z filmu. Do usłyszenia!
One of the questions in some fights about Rahman has been his stamina.
Oh! Right hand puts Rahman on the floor right next to me. Right next to me. Right next to me. On the floor.
And he doesn't look like he's gonna get up.
No, he isn't. He's not gonna get up anytime soon.
He may,
Let's just be sure we can make room.